Witam kochani w kolejnym odcinku na moim kanale Stan Skupienia. W dzisiejszym odcinku wyjaśnię, skąd bierze się w nas opór przed wejściem w nowe, przed nieznanym, a także jak do tego się ma pole elektromagnetyczne wokół naszego ciała. Podzielę się także z Wami kilkoma sposobami, których sama używam do tego, żeby wyjść poza opór przed zmianą i poza nawyki trzymające nas w przeszłości. Zapraszam do posłuchania, zapraszam do oglądania. Ja nazywam się Izabela Jankowska i uczę prostym językiem o pracy z energią. Mówi się, że ograniczenia są w głowie i jest to prawda, jednak tylko częściowo. Dlaczego? Generalnie można powiedzieć, że nasz mózg to jest żywy zapis wszystkiego, czego do tej pory się nauczyliśmy i czego doświadczyliśmy. I zasada tutaj jest taka, że im silniejsza emocja związana z danym doświadczeniem, tym silniejszy zapis w naszej głowie. To też tłumaczy, dlaczego potrafimy zareagować tymi samymi emocjami na podobne doświadczenie później, ale o tym kiedy indziej. W każdym razie mózg nie jest jedynym miejscem, w którym jest zapisana nasza przeszłość. <laughs> I słuchajcie, właśnie przyszedł mój kotek, który za chwileczkę <laughs> mnie zagłuszy, więc wybaczcie, muszę włączyć pauzę. Okej, kotek nakarmiony, więc mogę kontynuować. Tak jak wspomniałam, mózg nie jest jedynym miejscem, w którym jest zapisana nasza przeszłość, bo okazuje się, że jest nim także nasze ciało, które skrzętnie odgrywa szereg programów w naszej głowie. Jak to się dzieje? Myśl lub wspomnienie w naszym mózgu wywołują określoną reakcję w postaci emocji lub odczucia, co z kolei wywołuje kolejne myśli zgodne z danym stanem emocjonalnym, co z kolei wywołuje <laughs> kolejną reakcję emocjonalną, która często potęguje dany stan emocjonalny, na przykład lęku, strachu, frustracji, niezadowolenia i tak dalej, i tak dalej. I to tworzy tak zwaną pętlę myślenia czucia, w której myślenie tworzy czucie, a czucie tworzy myślenie. I można powiedzieć, że to jest właśnie ten nasz stan istnienia, który niestety często jest zorientowany na przeszłość, ze względu właśnie na nasze myśli. I ponieważ my programujemy swój mózg według tych samych wzorców, my warunkujemy swoje ciało do przeszłości, do tego stopnia, że kiedy budzimy się rano, to zaczynamy od myślenia o problemach. Właśnie dlatego, że nasze ciało próbuje wytworzyć to znajome uczucie niezadowolenia, frustracji. My tak jakbyśmy automatycznie szukali tego odczucia naszego znajomego ja.
I to może wydawać się dosyć dziwne, natomiast nasze ciało wręcz przyzwyczaja się do odczuwania konkretnego zestawu emocji w odpowiedzi na konkretne programy w naszej głowie. A też nasze emocje z kolei wpływają na nasze wybory, na nasze zachowania i doświadczenia, przez co, no właśnie, nasze życie pozostaje takie samo. Przez to, że działamy nawykowo, czyli wykonujemy te same czynności na podstawie niestety nieświadomych myśli w naszej głowie, bo w większości dziewięćdziesiąt pięć procent naszego funkcjonowania to jest podświadomość i związanych emocji z tymi myślami, nasze ciało wręcz staje się umysłem, dlatego że poprzez te nawykowe działania realizuje właśnie programy w naszej głowie. Do tego stopnia, że nasze ciało nawet lepiej wie niż nasz świadomy umysł. Ono nawet nie potrzebuje tego świadomego umysłu do tego, żeby ten program zrealizować. Przykładem dobrym jest tutaj to, że rano ta nasza poranna rutyna, my jesteśmy w stanie ją zrobić wręcz z zamkniętymi oczami, bo tak mamy to zapamiętane. A inny przykład to coś, co wiele ludzi <laughs> jeszcze nadal robi, czyli pierwszą rzeczą po przebudzeniu, jaką robią, to jest wzięcie smartfona do ręki i przeglądanie niestety mediów społecznościowych, czytanie wiadomości i tak dalej, i tak dalej. Można się domyślić, jakie odczucia to wywołuje, więc to na pewno nie pomaga. Co to nam generalnie robi? Ponieważ my się poruszamy po znanych, wydeptanych ścieżkach w naszym mózgu i przez to przeszłość staje się naszą teraźniejszością i niestety też naszą przyszłością. My tak naprawdę projektujemy sobie przeszłość na przyszłość i zamiast świadomie wybierać, jak chcemy się czuć, w co chcemy wierzyć, jak chcemy myśleć, niestety my tracimy, a może lepiej by tutaj zabrzmiało słowo porzucamy wręcz swoją wolną wolę na rzecz naszych programów, na rzecz tego, co jest przewidywalne, na rzecz tego, co już znamy, bo wydaje nam się, że tak będzie bezpieczniej. I to jest ciekawe, że w tym stanie jest, zobaczcie, jak mało tutaj jest miejsca na to, co jest nieprzewidywalne, nieznane. Dobrym przykładem jest to, jak zdarzy się coś nieprzewidywalnego w naszym życiu, jak bardzo my się na to irytujemy. Bo to jest coś, co zaburzyło nam naszą rutynę, pomimo tego, że ta rutyna składa się na stan istnienia, którego my już de facto nie chcemy. Ale zużywamy potwornie dużo energii na to, żeby się zdenerwować na, nie wiem, stłuczkę, korek <laughs> po drodze gdzieś tam do sklepu, do pracy, kłótnię z szefem, cokolwiek. Więc to jest taki paradoks. Dopóki coś jest nieuświadomione, pozostaje w takim automatycznym cyklu.
I co w związku z tym? Ponieważ my żyjemy w tych programach, to my, tak jak też właśnie wspomniałam, zostawiamy sobie bardzo mało pola na to, co jest nieznane, na to, co jest nieprzewidywalne. Ale no właśnie, na swój sposób my chcemy coś zmienić. My przecież nie chcemy żyć w kółko w stanie frustracji, w stanie niezadowolenia, smutku, żalu i tak dalej. Chcemy, żeby nasze życie się zmieniło. I często, kiedy my się kręcimy w tych programach, to my też nie jesteśmy w stanie przewidzieć uczucia związanego z jakimś nowym doświadczeniem w naszym życiu, z tym, co jest nieznane. I to też powoduje, dlaczego my boimy się zmiany i my wahamy się tak naprawdę zaangażować w nowe doświadczenie, bo nie wiemy, czego się spodziewać. Nie, nie, to jest coś, czego my nie możemy przewidzieć. Nie? No ale dobrze, co możemy z tym zrobić? Zacząć zmianę od siebie i od odzyskiwania swojej energii. Tak jak wspomniałam wcześniej, pętla myślenia czucia tworzy nasz określony stan istnienia, a ten z kolei tworzy mierzalne pole elektromagnetyczne wokół naszego ciała. Na to mają oczywiście wpływ nasze myśli i emocje, które mają też określoną wibrację i częstotliwość i tutaj im cięższa emocja, taka jak smutek, żal, złość i tak dalej, tym niższa wibracja. O tym też wspominałam w poprzednim odcinku mojego podcastu, więc jeśli jeszcze nie słuchałaś, nie słuchałeś, to serdecznie Cię zapraszam. My dzięki temu, że mamy to pole elektromagnetyczne wokół naszego ciała, emitujemy nieustannie jakąś energię do otoczenia. Energię z konkretnym przesłaniem, z konkretną informacją i w ten sam sposób odbieramy te informacje z otoczenia. Przykład? Załóżmy, że jesteś w pomieszczeniu wypełnionym ludźmi i do tego pomieszczenia wchodzi osoba, która na przykład jest bardzo zdenerwowana, wzburzona, albo z kolei ma bardzo dobry humor, tryska radością, jest wesoła. Automatycznie każda osoba w tym pomieszczeniu odczuje zmianę energii. To też pokazuje, jak działa nasze pole elektromagnetyczne i wysyłanie energii do otoczenia oraz odbieranie jej z otoczenia. I analogicznie, jeśli my zgodnie z naszym stanem istnienia emitujemy taką energię do otoczenia, emitujemy energię związaną z emocją frustracji, żalu, niezadowolenia, to my niestety skazujemy sami siebie na te same doświadczenia, które z kolei wywołują w nas te same myśli i te same emocje.
Warto też tutaj wspomnieć, jak taki stan istnienia, w którym dominuje w nas frustracja, ból, smutek, żal, wpływa na nasze pole elektromagnetyczne, bo okazuje się, że niestety w takim stanie to pole elektromagnetyczne się kurczy. Dlatego, że my skupiamy się przede wszystkim na oddawaniu naszej energii do otoczenia. To jest oczywiście związane z trybem przetrwania i z tym, że przez cały czas jesteśmy w stanie jakby takiej permanentnej gotowości na to, by odeprzeć zagrożenie. I nasza uwaga jest przenoszona nieustannie na różne aspekty, na różne miejsca, po to, by być przygotowanym na odparcie zagrożenia. To niestety powoduje, że nasze pole elektromagnetyczne właśnie kurczy się, co ma z kolei wpływ na spadek naszej odporności, na podatności, na choroby i niższe stany emocjonalne. Tutaj też jest ważne, że w takim stanie my zupełnie nie mamy energii na to, by tworzyć nowe, bo przecież my skupiamy się na tym, żeby przez cały czas ją oddawać do otoczenia. I tutaj generalnie nie ma zupełnie miejsca na nowe doświadczenia. I tutaj ktoś mógłby teraz powiedzieć, no dobrze, ale skoro ja chcę nowych doświadczeń w życiu, to ja sobie zmienię otoczenie. I na przykład zmienię sobie pracę albo zmienię partnera. Dlaczego to nie zadziała na dłuższą metę? Owszem, dopóki będzie działać tak zwany efekt nowości, my będziemy mieć takie poczucie wow, będziemy czuć się inaczej, to jest prawda, ale tylko przez jakiś czas. Dlatego, że zmiana otoczenia nie zmieni naszej pętli myślenia, czucia zapisanej w naszym ciele. Nasze ciało zawsze, absolutnie zawsze będzie bardziej wierzyło tak zwanej swojej wewnętrznej chemii niż temu, co jest na zewnątrz. Co powoduje, że prędzej czy później nasze ciało będzie dążyło do tego samego stanu istnienia i będzie dążyło do tego samego stanu emocjonalnego, co powoduje, że ten stan istnienia, znajomy stan istnienia, którego nie chcieliśmy, pełen frustracji, niezadowolenia i tak dalej, wróci szybciej niż się wydaje. To też prowadzi często do takich krzywych wniosków w stylu, że faceci to świnie, wszystkie kobiety <laughs> są takie same, praca w małych firmach to wyzysk i tak dalej, i tak dalej. Można mnożyć. Żeby zmienić nasz stan istnienia, trzeba zacząć od zmiany tego, jak myślimy i jak się czujemy. I jakkolwiek byśmy nie kombinowali, zawsze będzie tak, że zmiana zaczyna się od wewnątrz.
Ponieważ nasze ciało podąża za umysłem, podąża za tym, co znane, chodzi o to, żeby ono zaczęło podążać za tym, co nowe, żeby ukierunkować nasze ciało, nasz umysł na to, czego my chcemy w życiu więcej. I tutaj my możemy przygotować nasz umysł i nasze ciało na tak zwaną nową przyszłość za pomocą czegoś, co się nazywa próba mentalna. Ponieważ nasz mózg nie rozróżnia tak naprawdę, czy coś się dzieje w rzeczywistości, czy tylko w naszej wyobraźni, my możemy skupić naszą uwagę na tym, żeby wyobrażać sobie, wizualizować sobie konkretne doświadczenia, to, co się wtedy z nami dzieje, co wtedy czujemy. I chodzi o to, że dla naszego mózgu prawdziwe jest to, na czym skupiamy swoją uwagę. I owszem, zmiana sposobu myślenia i odczuwania to jest proces, który wymaga naszej cierpliwości, samodyscypliny, konsekwencji, ale także łagodności dla siebie. Zauważ, że obecny stan istnienia tworzyłeś, tworzyłaś przez wiele lat i często nieświadomie, więc zmiana tego stanu na taki, w którym będzie więcej tego, czego pragniesz dla siebie, także potrzebuje czasu, naszej konsekwencji, no i oczywiście uważności na nasze myśli, emocje i przekonania. No i właśnie, zwróć uwagę na to, w co wierzysz o sobie, o świecie, o innych. Co powtarzasz sobie często bezwiednie w ciągu dnia. Polecam Ci zapisać to sobie i zadać sobie dodatkowe pytanie, czy to, w co teraz wierzę, wspiera mnie w tworzeniu lepszego, nowego życia. Pamiętaj, że każda Twoja myśl tworzy, każde Twoje słowo tworzy, dlatego że to jest energia, którą wypuszczasz w eter. I ta energia do Ciebie wraca w postaci konkretnych doświadczeń. Żeby to zmienić, poczuj sobie, w co chcesz tak naprawdę wierzyć o sobie, o świecie, o innych. I tutaj także polecam zapisać to sobie w postaci afirmacji i pisać to w swoim dzienniku przez dziewięćdziesiąt dni, co najmniej dziewięćdziesiąt dni. To jest też sposób, który sama stosuję, żeby zaprogramować swój umysł na nowo, na to, co mnie wspiera, dlatego że pisanie odręczne świetnie wspiera pracę z podświadomością i wspiera zmianę przekonań w podświadomości, a właśnie w naszej podświadomości siedzą te wszystkie nasze niewspierające przekonania.
Zwróć także uwagę na swoje emocje. Zobacz, co czujesz, gdy mówisz sobie to wszystko, co nie wspiera ciebie. Te wszystkie rzeczy, w które teraz wierzysz, które nie wspierają tego nowego, lepszego życia. Zobacz, co pojawia się w twoim ciele, jakie to są emocje. Zadaj sobie pytanie, kiedy pierwszy raz tak się poczułaś? Co to była za sytuacja? Jaka jest za tą sytuacją niezaspokojona potrzeba emocjonalna? To są pytania, które świetnie namierzają tak zwany kod źródłowy, źródło tego niewspierającego przekonania, które dalej tak naprawdę utrzymuje się w tobie. I w tym momencie, kiedy popracujesz sobie z tymi pytaniami, podążaj za swoim ciałem, żeby rozładować napięcie, rozładować emocje. Polecam też dać sobie uwolnienia tej emocji z ciała w jak najdelikatniejszy dla ciebie sposób. Pamiętaj także o oddechu, uwalniaj te emocje z każdym oddechem. Najważniejsze, żebyś dał uwagę temu, co chce w tej sytuacji zrobić twoje ciało. Być może to będzie płacz, być może to będzie krzyk, zatem podążaj. Co w takim razie jeszcze możesz zrobić, żeby wejść w ten nowy stan istnienia? Oczywiście tutaj jest też kwestia wyrabiania nowych, zdrowych nawyków. Jedna mała rzecz, którą polecam Ci, którą możesz wprowadzić praktycznie od zaraz, jest zamiast brać telefon do ręki po przebudzeniu i scrollować media społecznościowe, połóż dłoń na sercu, połącz się ze swoim sercem, pooddychaj sobie kilka razy i powtórz sobie na głos lub mentalnie: dziękuję, że w dzień i w nocy wszystko mi sprzyja. To jest fantastyczna afirmacja, którą warto sobie powtarzać niezależnie od tego, co dzieje się w Twoim życiu. Ja taką afirmację stosuję też do dzisiaj, nawet w najgorszych <laughs> momentach mojego życia, które także mi się zdarzają. I to jest też rodzaj programowania swojego umysłu na to, żeby zmieniać swoją rzeczywistość. Kolejnym sposobem jest wchodzenie w tak zwane podwyższone stany emocjonalne, w których dominują takie emocje jak miłość, radość i wdzięczność. To są emocje, które mają zdecydowanie wyższą wibrację i częstotliwość niż smutek, żal i frustracja. I właśnie dzięki tym emocjom my zaczynamy odzyskiwać swoją energię z otoczenia. Dzięki wprowadzaniu się w podwyższone stany emocjonalne, w odczucie radości, miłości i wdzięczności, nasze pole elektromagnetyczne rośnie, powiększa się, rozświetla, wzmacnia, a także uszczelnia. I tutaj najlepszym sposobem na to jest stan koherencji serca, który jest bardzo prosty.
Wystarczy, że gdziekolwiek jesteś, czy dopiero się obudziłaś, czy na przykład robisz sobie przerwę w pracy, położysz dłoń na sercu, zamkniesz oczy i skupisz się na swoim oddechu. Wyobraź sobie, że każdy twój oddech przepływa przez serce, tak jakbyś oddychała swoim sercem. Następnie przywołaj sytuację, osobę lub obraz, która budzi w tobie właśnie te odczucia miłości, wdzięczności lub radości i skup się na tym, żeby poczuć te emocje w sercu. Skup się na tym, żeby poczuć, jak one wypełniają twoje serce coraz bardziej i coraz bardziej z każdym twoim oddechem. Jak wypełniają twoje ciało coraz bardziej i bardziej, nawet jak wychodzą poza twoje ciało. Już kilka minut takiej medytacji wystarczy do tego, by poczuć w sobie głębokie wyciszenie, zwiększenie poczucia wewnętrznego spokoju, a także większą spójność pomiędzy sercem a mózgiem. To z kolei przekłada się na większą klarowność naszych myśli, a także na podejmowanie lepszych dla siebie decyzji. Regularne wchodzenie w te podwyższone stany, stany miłości i wdzięczności, powoduje, że my tworzymy potencjał, który prędzej czy później zarezonuje w świecie zewnętrznym w postaci tak zwanych przychylnych splotów zdarzeń, które poprowadzą nas do nowych doświadczeń i stopniowego tworzenia nowego, lepszego życia, wprowadzania trwałych zmian w naszym życiu, a także zmiany stanu istnienia. Zmiana swojej energii i odzyskiwanie swojej energii to jest proces, który co prawda wymaga naszego zaangażowania, cierpliwości, samodyscypliny i wytrwałości, ale warto. Poza tym pamiętaj, że jesteś silniejsza, silniejszy niż twoje nawyki i twój obecny stan istnienia i tak naprawdę potrafisz dużo więcej niż ci się wydaje. I nawet jeśli po drodze zdarzy się tak, że wróci do ciebie stare przekonanie, stare reakcje, stare myśli, bo to będzie się zdarzać i ja też tak czasem mam, to polecam ci tutaj zatrzymać się, wziąć głęboki oddech i powiedzieć do siebie: widzę, że stare przekonanie próbuje przejąć nade mną kontrolę, ale ja wiem, że dzisiaj mogę wybrać inaczej i wybieram inaczej. Skup swoją uwagę na sercu, oddychaj do serca i daj sobie intencję, żeby rozpuścić te emocje w polu serca z każdym twoim oddechem. Skup się na tym, żeby stopniowo wpuszczać w swoje serce coraz więcej miłości i wdzięczności. Pozwól sobie na to, żeby miłość i wdzięczność wypełniła ciebie coraz bardziej od środka. I to słowo pozwól sobie jest tutaj bardzo ważne, dlatego że Bardzo często tym, co najbardziej blokuje naszą zmianę, jesteśmy my sami i to, że mamy poczucie i takie przekonanie, że nie zasługujemy. Pora więc zejść sobie z drogi i pozwolić sobie poczuć to, że jesteś wystarczająca, wystarczający już teraz. Poczuć sobie swoją doskonałość i poczuć, że tworzenie swojego szczęścia, tworzenie życia w zgodzie z głosem twojej duszy, to jest twoje naturalne prawo, bo jesteś. Po prostu. Dziękuję Ci, że byłaś, byłeś ze mną do końca. Ja życzę Ci wszystkiego, co najlepsze na Twojej drodze tworzenia nowego życia. Jeśli będziesz mieć jakieś pytania, zapraszam Cię do kontaktu, ale także zapraszam Cię do podzielenia się swoimi wrażeniami z tego odcinka w komentarzu. Pozdrawiam Cię serdecznie i do zobaczenia wkrótce.